13 lipca 1944. Dziś w fabryce była rewolucja. Do kooperatywy przyszła kapusta. Po 300 gramów na osobę. Wypadały 3 główki na 10 osób. Co robić? Dzielić? Ustąpić swoją część? Gadali, dyskutowali godzinę. Wreszcie zaproponowałem, żeby to rozlosować. Zgodzili się. Myślałem, że ci, co przegrali, zjedzą razem z główkami kapusty tych, co wygrali. Między innymi mnie. C powiedziała mi z uśmiechem lewostronnym, że dobrze to wymyśliłem. To miało znaczyć, że ja już z góry wiedziałem, że wygram i dlatego zaproponowałem losowanie. Wykrzywiłem się do niej i powiedziałem, że suis pas bête, moi, hein? Jeszcze nie ma głodu. Jest dopiero trochę ciężej, a oni już pozjadaliby się nawzajem. Ogarnia mnie straszliwy wstręt, gdy patrzę na te twarze. Wydaje mi się, że widzę otwarte brzuchy ze śmierdzącymi zwojami jelit. Prawie nie mówi się o wojnie. Mówi się wyłącznie o jedzeniu. Rozpatruję wszystko z punktu widzenia żarcia. Na wschodnim froncie potop. Rosjanie wzięli Wilno. Są pod Pińskiem. Idą na Grodno i Białystok. Otaczają, przełamują. W Normandii idzie dobrze. 14 lipca 1944. 14 juillet. Grzmi marsylianka w Radio Paris, w Vichy, w Algierze, z Londynu. Reportaże radiowe z obchodów w uwolnionej Francji. 15 lipca 1944. Wieczorem długi spacer na rowerach. Nad Sekwaną, Boulevard Saint-Germain, pod Odeonem. Oglądnęliśmy program. Może pójdziemy w przyszłym tygodniu. Potem siedzieliśmy w Luksemburgu. Ciepły, pochmurny wieczór. Jakieś dziecko chciało koniecznie wepchnąć nam w szprychy długi kij. Poszło potem nad sadzawkę i moczyło zawzięcie oparcie ze swojego wózka. Jacyś chłopcy puszczali motorówkę. Cisza. Terkot mechanizmu zabawki. Przedwieczorny spokój nieba. Bukiet drzew i kwiatów.
Tam, gdzie były dawniej trawniki, rosną teraz warzywa. Fasolka i róże. O 9:30 zaczęli trąbić zamknięcie. Pojechaliśmy dalej. Boulevard Montparnasse. Na ulicach pustki. Jedynie w Le Dôme et w Le Coupole trochę sennej publiczności na tarasach. Mężczyźni wożą kobiety na rowerach. Po damsku na tylnym bagażniku. Wygląda to zupełnie wdzięcznie. Boulevard des Invalides. Stare pałacyki, złota kopuła inwalidów. Przejeżdżamy obok ambasady polskiej. Mieści się tu Instytut Niemiecki. Niedługo będzie Raus! Pałacyki na Quai d'Orsay, Izba Deputowanych. Wjeżdżamy w Boulevard Saint-Germain i siadamy na tarasie Deux Magots. 10:00 wybija na wieży i ściemnia się. Wjeżdżamy w piwniczną Rue Bonaparte, a potem już nad Sekwaną. W mroku rozmazuje się sylwetka Notre Dame i klamerki mostów. Woda jest czarna i oleista. Plac Bastille, wstrętna Rue de Faubourg Saint-Antoine. Po 10:30 jesteśmy w domu, przesyceni ciszą i spokojem tego dziwnego miasta. Paryż jest teraz wspaniały. To ten Paryż pozostanie na zawsze w moich wspomnieniach. Londyn mówi dużo o polskości Wileńszczyzny, mówił dziad do obrazu.